Hej, witam Was, Sebek z tej strony. Otworzymy sobie teraz multipaka. Tutaj jeden jest, a drugi jest tutaj. Multipack zamknięty. No jak wiecie, jest 38 kart. 38 kart, 25 zł, dwie karty limitowane. No udało mi się zdobyć. Kupiłem w Tesco. Byłem ostatnio z moją dziewczyną na zakupach. No ona już nie mogła wytrzymać ze mną, bo co gdzie wchodziłem, to szukałem albo multipaków, albo blisterków, czy cokolwiek. Nie dość, że kupiłem sobie multipaki, to jeszcze biegałem po kioskach, kupowałem sobie saszetki i miałem je już trochę dosyć, <clears throat> ale rozumiem, że mam taką pasję, więc tylko się po prostu ze mnie tak śmiała, no ale nieważne. Dobra, otwieramy multipaka. O, może żeby było tak inaczej, to tu będzie przód, tu zrobimy z tego, zrobimy sobie, ło, kurde, wszystko mi się tutaj przewróciło. No niestety takie rzeczy czasami się zdarzają. <clears throat> Cristiano Ronaldo razem z Messim się aż przewrócili z wrażenia. Nie wiem czemu, ale dobra, sorki was za to, ale zdarzają się takie rzeczy. Dobra, tutaj niech sobie Isco siedzi, a ten James też się tutaj troszeczkę przekręcił. Dobra. I zaczynamy. Zaraz zobaczymy, jakie tutaj są limitki. Limitki są odwrócone, więc zostawimy sobie je na koniec. O dobra, może oprzemy. Albo dobra, tutaj. I co my tu mamy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No nie oszukali, jest Gareth Bale, Götze, Ibrahimowicz, Gareth Bale, Götze i Ibrahimowicz. Dobra, <clears throat> to pojedziemy z tym koksem. Sorry, muszę was trochę odsunąć, żeby było więcej miejsca. Mam nadzieję, że mi się tu już nic nie zawali. No i co? Lecimy. Pierwsza saszetka Gareth Bale, ale zostawię sobie go na koniec. Zacznę sobie od Götze, zawodnik Bayernu Monachium, Snyder i Alexis Sanchez. No, jak widzicie, nie ma kodów kreskowych. No i ciekawy jestem, czy multipack coś przyniesie ciekawego, czy nie. I co my tutaj mamy? Markowicz z Liverpoolu, Juventus, Patrice Evra, były zawodnik Manchesteru United, Proto Anderlecht. O, i Francesco Totti AS Roma. Tottiego jeszcze nie miałem. Mamy tutaj herb Juventusu, a kartą specjalną jest, wow, moja druga karta no, pucharu. Jest tylko jedna. Można ją trafić jedną na 50.
Z tego co pamiętam. Tak, 1 na 50. No ja ją mam. To jest moja powtórka, więc mogę się z kimś wymienić. Dobra, tutaj sobie postawimy pucharek. Zobaczymy, kto w tym sezonie zdobędzie puchar. Dobra, bierzemy dalej. Götze. I co my tu mamy? Sanogo, Arsenal, Fernando, Manchester City, Kan, Liverpool, Szewczuk, Szachtar Donieck. O, i mamy Mastera, jest to Oscar z Chelsea. No i świeciakiem. I my tutaj mamy Skrtel z Liverpoolu. Jest to Defensive Rock. Fajnie. Dobra, dwa świeciaki nam dał Götze. Teraz weźmiemy sobie na zmianę, weźmiemy tego Ibrahimowicza. Ostatnio Ibrahimowicz też mi przyniósł bodajże dubla, o ile się nie mylę. Zobaczymy, czy tym razem będzie dobrze strzelał. Manuel Neuer, Bayern Monachium. Tutaj mamy zawodnika Basel. Berezucki, CSKA Moskwa. O, i to mamy Mastera. Jest to Thomas Müller, Bayern Monachium. Master. Fajna karta, podoba mi się. Tutaj mamy teraz herb Benfiki. A kartą specjalną jest Fans Favorit Piqué, Barcelona. No też fajna karta. Teraz weźmiemy sobie dla odmiany Garetha Bale'a. Zobaczymy, jak tam Gareth Bale. O, moja powtórka, już go miałem. Zawodnik z Basel. Suchy. <laughs> Fajne nazwisko, Suchy. Melo Galatasaray. Rakitic, FC Barcelona. Fajny, dobry piłkarz. Mamy herbik Ajaxu. Tutaj mamy kartę bazową. Jest to Costa z Szachtaru Donieck. A kartą specjalną tutaj mamy One to Watch Doumbia z CSKA Moskwa. Dobra. Ibrahimowicz. No jak na razie żadnej jakiejś takiej mega karty ten multipack na razie nie dał. Willian, Chelsea.
Tutaj mamy zawodnika Ajaxu. Tutaj jest Eliseu Benfica. Mamy Mastera. No nie wiem, jak on tam się wymawia. Basel. Zawodnik Basel. O, wow. International Star jest to Carlos Tevez z Juventusu. Bardzo fajne są te karty, podobają mi się. I czyżby tam była jeszcze jedna karta? No i tutaj mamy Key Player. Jest to Verratti z PSG. No ale ten International Star jest naprawdę fajny. Ciekawy jestem, jakie są limitki, bo jeszcze nie widziałem. I Gareth Bale. W ogóle to taki śmieszny wygląda, jakby mu krew leciała. Dobra. Ostatnia saszetka. Suarez, Anderlecht. Tutaj mamy Bendera z Borussii Dortmund, Balta Galatasaray. Mamy herb Arsenalu. Tutaj mamy Sporting Lizbona, Islam Slimani. I wow! Wow, jest One to Watch Neymar z FC Barcelony. Fajna karteczka, super. Jest i Neymar One to Watch. No moim zdaniem, no jest ok. Multipaczek fajny. Jest trochę tych kart specjalnych. Mamy tutaj, no załóżmy, że to też będą specjalne. Juventus jest tutaj, no, Puchar, One to Watch, Neymar, Arsenal, Key Player, Verratti, Carlos Tevez, International Star, bardzo fajna karta, Master. I tutaj mamy kolejnego One to Watch, jest Herbik, Fans Favorite, Gerard Piqué, Benfica, Master Müller, mamy Defensive Rock i Master Oscar. I teraz ja bardzo jestem ciekawy, bo jeszcze nie miałem limitek na żywo, nie widziałem. Pierwszą limitką jest to Marco Reus. No faktycznie są one bajeczne. Bardzo fajne limitki. Bardzo fajnie wyglądają. Marco Reus. Postawimy go sobie tutaj na razie. A moją drugą limitką jest to Wojciech Szczęsny, Arsenal. No spoko, spoko. Bardzo, bardzo fajne są te limitki, faktycznie. No i co? To był pierwszy unboxing, pierwszy multipack. Już niedługo otworzę sobie drugiego multipacka i zobaczymy, jakie tam będą limitki. Mam nadzieję, że jakieś inne. Więc co? To by było na tyle. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć.